Mój drogi bracie, moja droga siostro w Chrystusie, cieszę się, że dziś jesteś tu ze mną. Wiesz, czasami życie może przypominać kolejkę górską pełną emocji, prawda? Jednego dnia jesteśmy na szczycie, czując, że możemy podbić świat, a następnego wydaje się, że ziemia zniknęła spod naszych stóp. Ale co byś powiedział, gdybym powiedział, że istnieje sposób na znalezienie stabilności w tym wirze? Dziś chcę porozmawiać z tobą o czymś, co jest w sercu każdego z nas, o pokoju. Nie o tym powierzchownym pokoju, który oferuje świat, który zależy od okoliczności, ale o prawdziwym pokoju, tym, który pochodzi od Boga i który przewyższa wszelkie zrozumienie. Czy zdarzyło ci się myśleć, gdybym miał więcej pieniędzy, byłabym szczęśliwa, lub gdybym dostała tę pracę, wszystko byłoby w porządku? Rozumiem to. To naturalne, że szukamy bezpieczeństwa w rzeczach, które możemy zobaczyć i dotknąć. Ale prawda jest taka, że prawdziwy pokój nie pochodzi z zewnątrz, ale od wewnątrz. Pamiętaj o słowach Jezusa z Ewangelii Jana 47. Pokój zostawiam wam, mój pokój wam daję, nie taki jak świat daje, ja wam daję. Niech wasze serca się nie trwożą, ani się nie lękają. Zauważ, że Jezus wyraźnie odróżnia pokój, który On oferuje, od pokoju świata. To pokój, który trwa nawet wtedy, gdy wszystko wokół nas wydaje się rozpadać. Pomyśl o apostołach Pawle. Napisał niektóre z najbardziej zachęcających listów, będąc w więzieniu. Jak to możliwe, aby zachować pokój w takiej sytuacji? Odpowiedź tkwi w niezachwianym zaufaniu, które miał do Boga. I właśnie o tym zaufaniu chcę dziś z tobą porozmawiać. Zaufanie, że Bóg zatroszczy się o wszystko, nie oznacza, że nigdy nie napotkamy problemów. Oznacza to, że nawet w obliczu trudności możemy być pewni, że nie jesteśmy sami, że Bóg ma wszystko pod kontrolą. Przypominam sobie historię, którą kiedyś usłyszałem o malarzu, który został wyzwany do namalowania pokoju. Wielu spodziewało się, że namaluje spokojne jezioro lub spokojny zachód słońca. Ale wiesz, co zrobił? Namalował potężny wodospad, burzliwą wodą i pianą wszędzie dookoła. A pośrodku tego wodospadu, na małej gałęzi, było gniazdo z ptaszkiem, który spał spokojnie. To, mój przyjacielu, jest prawdziwy pokój. Nie brak problemów, ale obecność Boga pośród burz. Możesz się zastanawiać, ale jak mogę zaufać Bogu, gdy wszystko wydaje się iść źle? To ważne pytanie. Zaufanie nie pojawia się znikąd. Buduje się je dzień po dniu, przez małe i duże doświadczenia, które mamy z Bogiem. Pomyśl o Dawidzie, młodym pasterzu, który został królem. Zanim zmierzył się z Goliatem, już doświadczył ochrony Boga przed lwami i niedźwiedziami. Te doświadczenia zbudowały jego zaufanie. W Psalmie 23 pisze: Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. To nie była pusta deklaracja, ale wynik życia w zaufaniu do Boga. A ty, jakie masz doświadczenia z Bogiem? Może pomógł ci w trudnym momencie w przeszłości.
Albo może poczułeś Jego obecność w chwili samotności. To właśnie te doświadczenia wzmacniają nasze zaufanie. Ale co, gdy wydaje się, że Bóg milczy? Gdy nasze modlitwy wydają się uderzać w sufit i wracać? W takich momentach kluczowe jest przypomnienie sobie, że milczenie Boga nie oznacza Jego nieobecności. Czasem On działa za kulisami naszego życia, przygotowując coś, czego nawet nie możemy sobie wyobrazić. Pomyśl o Józefie, sprzedanym w niewolę przez własnych braci, niesłusznie uwięzionym, zapomnianym w więzieniu. Przez lata mogło się wydawać, że Bóg go opuścił. Ale na koniec widzimy, jak każdy szczegół był częścią większego planu. Józef powiedział do swoich braci: wy wprawdzie knuliście zło przeciwko mnie, ale Bóg to obrócił na dobro. To potężna prawda, którą musimy przechować w naszych sercach. Bóg jest w stanie przekształcić nawet najtrudniejsze sytuacje w błogosławieństwa. Może użyć naszych dolin, aby zabrać nas na góry, o których nawet nie marzyliśmy. Teraz chciałbym zrobić przerwę na specjalne zaproszenie. Na końcu tego filmu będziemy mieć moment poświęcony modlitwie. Będzie to cenna okazja, aby powierzyć Bogu nasze troski i odnowić nasze zaufanie do Niego. Nie przegap tego momentu z nami. Wracając do naszego tematu, może zastanawiasz się, ale jak mogę zachować pokój, gdy rachunki się piętrzą, gdy diagnoza lekarska nie jest korzystna, gdy relacje są napięte? To są ważne pytania i nie chcę umniejszać rzeczywistości wyzwań, przed którymi możesz stanąć. Prawda jest taka, że utrzymanie pokoju pośród burz życia to codzienne ćwiczenie. Jak mięsień, który trzeba stale ćwiczyć. Jednym z najlepszych sposobów na wzmocnienie tego mięśnia jest Słowo Boże. W liście do Filipian 4, 6 i 7 znajdujemy cenną wskazówkę. Nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim przez modlitwę i błaganie z dziękczynieniem powierzcie wasze prośby Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, będzie strzegł waszych serc i waszych myśli w Chrystusie Jezusie. Zwróć uwagę na proces tutaj. Najpierw jesteśmy wezwani, aby się nie martwić. To nie oznacza ignorowania problemów, ale raczej wybór, by nie być nimi pochłoniętym. Następnie jesteśmy zaproszeni, aby wszystko przynieść Bogu w modlitwie. Zauważ, że mówi wszystko. Nie ma zbyt małego zmartwienia, aby nie podzielić się nim z naszym Ojcem Niebieskim. Tutaj tkwi klucz. Mamy to robić z dziękczynieniem. Wdzięczność ma moc transformującą nasze życie. Kiedy wybieramy bycie wdzięcznymi, nawet w trudnych okolicznościach, zmieniamy nasze spojrzenie. Zaczynamy dostrzegać błogosławieństwa, które wcześniej były niewidoczne. Przypominam sobie historię o pewnej starszej pani, która przechodziła przez bardzo trudny okres finansowy. Pewnego dnia postanowiła zrobić listę wszystkiego, co ma, zamiast skupiać się na tym, czego jej brakuje. Gdy zobaczyła, jak lista rośnie, od dachu nad głową po powietrze, które oddycha, jej perspektywa całkowicie się zmieniła.
Ona zdała sobie sprawę, jak bardzo Bóg już jej zapewnił i to odnowiło jej zaufanie, że On nadal będzie się nią opiekował. A wynik tego nastawienia? Pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Pokój, który nie ma sensu dla świata, ale który strzeże naszych serc i umysłów w Chrystusie Jezusie. To jak tarcza ochronna przed zmartwieniami i lękami, które wróg próbuje na nas rzucić. Ale nie daj się zwieść. Zachowanie pokoju nie oznacza bierności wobec problemów. Wręcz przeciwnie. Posiadanie spokoju, by stawić czoła wyzwaniom z mądrością i zaufaniem. Jak mówi Księga Jakuba 1:5, a jeśli komu z was brakuje mądrości, niech prosi o nią Boga, który wszystkim daje hojnie i nie wymawia, a będzie mu dana. Bóg pragnie dać nam mądrość, aby radzić sobie z każdą sytuacją. Chce nas prowadzić w każdej decyzji. Ale aby to było możliwe, musimy być z Nim w harmonii, z otwartym sercem, gotowi usłyszeć Jego głos. Pomyśl o Salomonie. Gdy Bóg zaoferował mu cokolwiek, o co poprosi, nie wybrał bogactwa ni władzy, ale mądrość do rządzenia ludem. A Bóg był tak zadowolony z tej prośby, że dał mu nie tylko mądrość, ale także bogactwa i chwałę. Podobnie, gdy najpierw szukamy Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, wszystkie inne rzeczy zostają nam dodane. Nie dlatego, że na nie zasługujemy, ale dlatego, że Bóg cieszy się opieką nad swoimi dziećmi. Wiem jednak, że czasami może być trudno zaufać, zwłaszcza gdy patrzymy wokół siebie i widzimy tyle niesprawiedliwości, tyle bólu. Możemy się zastanawiać, gdzie jest Bóg w tym wszystkim. To pytanie, które wielu z nas zadawało sobie w pewnym momencie, ale właśnie tutaj objawia się piękno wiary. List do Hebrajczyków 11:1 mówi nam: a wiara jest podstawą rzeczy, których się spodziewamy, dowodem rzeczy, których nie widzimy. Wiara pozwala nam ufać, nawet gdy nie rozumiemy, pozwala nam mieć pokój, nawet gdy wszystko wydaje się chaotyczne. Pomyśl o Abrahamie, wezwanym, aby opuścić wszystko, co znał i udać się do ziemi, którą Bóg mu pokaże. Nie miał GPS, nie miał szczegółowej mapy. Wszystko, co miał, to obietnica Boga. I wybrał zaufanie. To zaufanie sprawiło, że stał się ojcem wielu narodów, spełniając Boży cel w jego życiu. A ty, mój przyjacielu, moja przyjaciółko, jakie obietnice Bóg złożył w twoim sercu? Jakie marzenia On zasiał w tobie? Nie pozwól, aby strach lub niepokój ukradły te obietnice. Zachowaj pokój, ufając, że Bóg zatroszczy się o wszystko. Przypominam sobie historię, którą usłyszałem o człowieku, który przechodził przez straszliwy kryzys finansowy. Stracił pracę, rachunki się piętrzyły, a desperacja pukała do jego drzwi. Pewnej nocy, nie mogąc zasnąć, postanowił pójść na spacer. Podczas spaceru zobaczył otwarty mały kościół i wszedł do środka. W środku spotkał starszego pana, który się modlił. Człowiek podszedł i podzielił się swoją sytuacją. Starszy pan wysłuchał go uważnie, a potem powiedział: mój synu, czy próbowałeś chwalić Boga w czasie burzy? Człowiek był zaskoczony.
Jak mógł chwalić, gdy wszystko wydawało się tak ponure? Ale postanowił spróbować. Tam, w pustym kościele, zaczął śpiewać pieśni chwały. Na początku słowa wydawały się puste, ale z czasem coś zaczęło się zmieniać w jego wnętrzu. Pokój, którego nie mógł wyjaśnić, zaczął wypełniać jego serce. Nie wyszedł z tego kościoła z rozwiązanymi wszystkimi problemami, ale wyszedł z nową perspektywą, nowym zaufaniem. W kolejnych dniach zaczęły pojawiać się możliwości. Przyjaciel polecił go do pracy, inny zaoferował pomoc z kilkoma rachunkami. Krok po kroku sprawy zaczęły się poprawiać. A historia przypomina mi słowa Pawła z pierwszego listu do Tesaloniczan 5, 16, 18. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie. W każdym położeniu dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Zauważ, że Paweł nie mówi, abyśmy się radowali tylko wtedy, gdy jest dobrze, ani dziękowali tylko za miłe rzeczy. Mówi zawsze i w każdym położeniu. To obejmuje trudne chwile, sytuacje, których nie rozumiemy, wyzwania, które wydają się niemożliwe do przezwyciężenia. Czy to łatwe? Nie zawsze. Ale jest to możliwe, gdy utrzymujemy nasz wzrok na Jezusie, Twórcy i dopełniaczu naszej wiary. Mówiąc o utrzymywaniu koncentracji, jeśli podoba Ci się ta wiadomość i chcesz dalej otrzymywać treści, które budują Twoją wiarę, nie zapomnij subskrybować kanału i zostawić lajka. Twój udział pomaga nam nieść to słowo nadziei do większej liczby osób, które potrzebują usłyszeć o miłości Bożej. Wracając do naszego tematu, chcę podzielić się z Tobą praktyką, która bardzo mi pomogła w zachowaniu pokoju i zaufania do Boga. Każdego ranka, zanim zacznę dzień, poświęcam czas na czytanie Słowa Bożego i rozmyślanie nad nim. Nie musi to być długi czas, czasami to tylko 10 lub 15 minut. Ale ten codzienny moment połączenia z Bogiem zrobił ogromną różnicę w moim życiu. Wybieram werset lub krótki fragment i rozważam go przez cały dzień. Na przykład dziś rozważałem Izajasza 26:3. Zachowasz w pokoju tego, którego umysł jest stały, bo Tobie ufa. Nosiłem ten werset ze sobą przez cały dzień, powtarzając go w myślach, gdy tylko czułem się niespokojny lub zaniepokojony. Ta prosta praktyka pomogła mi utrzymać właściwą perspektywę. Gdy zmartwienia próbują przejąć kontrolę, przypominam sobie, że mój pokój nie zależy od okoliczności, ale od mojego zaufania do Boga. I wiesz, co jest najbardziej niesamowite? Im więcej ćwiczymy to zaufanie w małych rzeczach codziennych, tym bardziej jesteśmy przygotowani, aby zaufać w wielkich próbach życia. Pomyśl o Danielu. Zanim stanął w jaskini lwów, miał już nawyk modlitwy 3 razy dziennie, nawet gdy było to zakazane.
Jego zaufanie do Boga nie narodziło się nagle w jaskini lwów. Było budowane dzień po dniu, modlitwa po modlitwie. Podobnie nasze zaufanie do Boga wzmacnia się za każdym razem, gdy wybieramy zaufanie Jemu zamiast poddania się niepokojowi. Za każdym razem, gdy wybieramy wdzięczność zamiast narzekania. Każdym razem, gdy wybieramy przebaczenie zamiast urazy. Mówiąc o przebaczeniu, jest to kluczowy aspekt utrzymania pokoju w naszych sercach. Często nosimy w sobie urazy i złości, które kradną nam pokój. Jezus nauczył nas, jak ważne jest przebaczenie, nie tylko dla dobra innych, ale także dla naszego własnego zdrowia duchowego. W Mateusza 6, 14-15 mówi: bo jeśli przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy wasz Ojciec Niebieski. Jeśli jednak nie przebaczycie ludziom ich przewinień, i wasz Ojciec nie przebaczy wam waszych przewinień. Przebaczenie nie oznacza, że to, co się stało, było słuszne, ani że powinniśmy ponownie znaleźć się w sytuacjach nadużyć. Przebaczenie to decyzja o uwolnieniu drugiej osoby i siebie samego od ciężaru urazy. To wybór, który podejmujemy nie dla innych, ale dla siebie i dla naszego spokoju. Przypominam sobie historię o Corrie ten Boom, ocalałej z Holokaustu. Wiele lat po wojnie spotkała jednego ze strażników z obozu koncentracyjnego, w którym była więziona. Na początku walczyła z uczuciami gniewu i goryczy. Jednak poprzez modlitwę znalazła siłę do przebaczenia. Ten akt przebaczenia nie tylko uwolnił strażnika, ale przyniósł głęboki pokój w sercu Corrie. Może i ty nosisz w sobie jakiś ciężar urazy lub złości. Zachęcam cię, abyś oddał to dzisiaj Bogu. Proś Go o siłę do przebaczenia i uwolnienia tego ciężaru. Będziesz zaskoczony, jak wielki pokój przyniesie to do twojego serca. Kolejnym ważnym aspektem utrzymania pokoju jest nauka życia dzień po dniu. Jezus uczy nas w Mateusza 6:34. Nie troszczcie się więc o dzień jutrzejszy, bo dzień jutrzejszy sam o siebie troszczyć się będzie. Wystarczy na dzień dzisiejszy jego własny zły los. Jak często tracimy pokój dzisiejszego dnia, martwiąc się o jutro? O rzeczy, które mogą się nawet nie zdarzyć. To tak, jakbyśmy nosili ciężar całego świata na swoich barkach. Ale prawda jest taka, że nie zostaliśmy stworzeni, by nosić ten ciężar. Zostaliśmy stworzeni, by ufać Bogu, który trzyma świat w swoich rękach. To przypomina mi prostą technikę, której się nauczyłem i która bardzo mi pomogła. Nazywa się Ogród Boga. Działa to tak. Za każdym razem, gdy pojawia się zmartwienie, wyobraź sobie, że oddajesz to zmartwienie Bogu, jakbyś zasiewał nasionko w Jego ogrodzie. Wyobraź sobie, że Bóg troszczy się o to nasionko, podlewa je i pozwala mu rosnąć we właściwym czasie. Ta wizualizacja pomaga nam naprawdę oddać nasze zmartwienia Bogu, zamiast tylko mówić, że je oddajemy, ale nadal nosić ciężar. Mówiąc o oddawaniu zmartwień, przypominam sobie potężny fragment z 1 Piotra 5:7. Wszelką troskę swoją złóżcie na Niego, gdyż On troszczy się o was.
Zauważ, że nie mówi niektóre troski lub te wielkie zmartwienia. Mówi wszelką troskę. To obejmuje zarówno drobne codzienne irytacje, jak i wielkie lęki, które nie pozwalają nam spać w nocy. Bogu zależy na każdym szczególe naszego życia. Zależy Mu na tej rachunku, który nie wiesz, jak zapłacisz. Zależy Mu na tym związku, który przechodzi trudności. Zależy Mu na tym marzeniu, które wydaje się niemożliwe do spełnienia. I wiesz, co jest najbardziej niesamowite? On nie tylko się troszczy, ale ma moc, aby coś z tym zrobić. Mówi Efezjan 2:10. Temu zaś, który według mocy działającej w nas potrafi uczynić nieskończenie więcej, niż prosimy lub myślimy. To nie oznacza, że Bóg zawsze rozwiązuje nasze problemy w sposób, który oczekujemy lub w czasie, który chcemy. Czasem wybiera, by nas wzmocnić, aby przejść przez burzę, zamiast uspokajać burzę. Ale możemy ufać, że bez względu na wynik On działa dla naszego dobra. Pomyśl o Pawle i Sylasie w więzieniu. Nie wiedzieli, czy zostaną uwolnieni, czy straceni. Co zrobili? Śpiewali pieśni chwały Bogu. Wybrali ufać i zachować pokój, niezależnie od wyniku. A Bóg nie tylko ich uwolnił, ale użył tej sytuacji do zbawienia strażnika i jego rodziny. Podobnie, gdy wybieramy zachowanie pokoju i zaufanie Bogu w naszych więzieniach, czy to więzienie długów, chorób, problematycznych relacji, Bóg może użyć tych sytuacji dla swojej chwały i dla naszego wzrostu. Teraz wiem, że czasem może się wydawać, że Bóg jest daleko, że nasze modlitwy nie są wysłuchiwane. W takich momentach ważne jest, aby pamiętać, że wiara nie opiera się na uczuciach, ale na prawdzie Słowa Bożego. Hebrajczyków 13:5 przypomina nam: niech wasz sposób życia będzie wolny od chciwości, zadowalając się tym, co macie, bo powiedział: nie opuszczę cię ani cię nie zostawię. To obietnica, której możemy się trzymać mocno, zwłaszcza w chwilach, gdy nie czujemy obecności Boga. Przypominam sobie historię o człowieku, który miał sen. W tym śnie widział swoje życie jako ślady na piasku. Przez większość czasu były dwa ślady, jego i Boga, ale w najtrudniejszych momentach swojego życia zauważył, że jest tylko jeden ślad. Zdezorientowany zapytał Boga: Panie, dlaczego w momentach, gdy najbardziej Cię potrzebowałem, zostawiłeś mnie samego? A Bóg odpowiedział: Mój synu, nigdy Cię nie zostawiłem samego. W najtrudniejszych chwilach, gdy widzisz tylko jeden ślad, to wtedy Cię nosiłem. Ta historia przypomina nam, że nawet gdy nie czujemy, Bóg jest z nami. On działa na naszą korzyść, nawet w momentach, gdy wydaje się, że nic się nie dzieje. A mówiąc o trudnych chwilach, chcę Cię zaprosić do specjalnego zaproszenia, jeśli przechodzisz teraz przez trudną sytuację. Na koniec tego wideo będziemy mieli chwilę modlitwy. Będzie to okazja, abyśmy wspólnie oddali nasze troski Bogu i odnowili nasze zaufanie do Niego.
Nie przegap tego momentu z nami. Zanim przejdziemy do tego momentu modlitwy, chcę podzielić się jeszcze jedną ważną refleksją. Często tracimy pokój, ponieważ porównujemy się z innymi. Patrzymy na pozornie idealne życie, które ludzie pokazują w mediach społecznościowych i czujemy się nieodpowiedni lub niezadowoleni z naszej własnej drogi. Ale prawda jest taka, że każdy z nas ma unikalną historię, unikalny cel. Jak mówi Jeremiasz 29:11, albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zapewnić wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Bóg ma dla ciebie konkretny plan. Twoja droga nie musi być taka sama jak innych. Kiedy to zrozumiemy, znajdziemy wolność, aby być tym, kim Bóg nas stworzył, bez presji dopasowania się do wzorców, które nie zostały dla nas stworzone. Przypomina mi to historię młodego Dawida. Kiedy miał zmierzyć się z Goliatem, próbowali ubrać go w zbroję króla Saula. Ale ona mu nie pasowała. Dawid miał mądrość, aby rozpoznać, że musi walczyć tak, jak Bóg go przygotował, procą i kamieniami. W ten sam sposób nie musimy próbować ubrać zbroi kogoś innego. Możemy zaufać, że Bóg wyposażył nas w dokładnie to, czego potrzebujemy, aby wypełnić Jego cel w naszym życiu. A mówiąc o celu, jeśli podoba Ci się ta wiadomość i chcesz dalej otrzymywać treści, które budują Twoją wiarę, nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić łapki w górę. Twój udział pomaga nam dotrzeć z tym przesłaniem nadziei do większej liczby osób, które potrzebują usłyszeć o miłości Boga. Teraz, zbliżając się do końca naszej rozmowy, chcę zostawić Ci jeszcze jedną myśl. Pokój, którego szukamy, zaufanie, które chcemy mieć w Bogu, nie są celami do osiągnięcia, ale podróżami, które należy przeżywać dzień po dniu. Będą dni, kiedy łatwo będzie zaufać, kiedy pokój będzie płynął naturalnie. I będą dni, kiedy będziemy musieli walczyć o każdą odrobinę pokoju, kiedy zaufanie będzie aktem czystej woli. Oba rodzaje dni są częścią naszej podróży wiary. Ważne jest, aby się nie poddawać. Jak mówi Galacjan 6:10. A w czynieniu dobra nie ustawajmy, bo we właściwym czasie żąć będziemy, jeśli nie ustaniemy. Utrzymywanie pokoju i zaufania Bogu to dobro, które czynimy nie tylko dla siebie, ale dla wszystkich wokół. Kiedy wybieramy pokój zamiast niepokoju, kiedy wybieramy zaufanie zamiast strachu, stajemy się latarniami nadziei w często mrocznym świecie. Teraz, jak obiecałem, przejdziemy do naszego specjalnego momentu modlitwy. Zachęcam Cię, abyś zamknął oczy, jeśli to możliwe, i otworzył swoje serce na ten moment łączności z Bogiem.
Pomódlmy się. Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci za ten moment. Dziękujemy za Twoją bezwarunkową miłość, za Twoją łaskę, która podtrzymuje nas każdego dnia. Panie, często czujemy się przeciążeni, niespokojni, zaniepokojeni o przyszłość. Ale w tej chwili oddajemy Ci wszystkie nasze troski. Prosimy, abyś nas otoczył swoim pokojem, tym, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Pomóż nam w pełni zaufać Tobie, wiedząc, że troszczysz się o każdy szczegół naszego życia. Niech będziemy mogli odpocząć w pewności Twojej miłości i Twojej opatrzności. Wzmocnij naszą wiarę, Panie. Niech będziemy jak Abraham, ufając nawet wtedy, gdy nie widzimy drogi przed nami. Jak Dawid, niech wychwalamy Cię nawet w środku bitew. Jak Maria, niech mówimy, niech się stanie według Twojej woli. Prosimy o mądrość, aby stawić czoła wyzwaniom, przed którymi stoimy. Niech widzimy trudne sytuacje Twoimi oczami, ufając, że pracujesz nad wszystkim dla naszego dobra. Panie, błogosław każdą osobę, która słucha tej modlitwy. Niech odczuje Twoją obecność w sposób namacalny. Pociesz strapione serca, uzdrów chore ciała, zaopatrz potrzebujących. Objaw swoją moc w każdej sytuacji. Dziękujemy, bo wiemy, że jesteś wierny. Nigdy nas nie opuszczasz ani nie porzucasz. Pomóż nam żyć każdego dnia w pokoju i zaufaniu, które tylko Ty możesz dać. W imię Jezusa modlimy się. Amen. Mój drogi bracie, moja droga siostro w Chrystusie, mam nadzieję, że ta wiadomość dotknęła Twojego serca i odnowiła Twoje zaufanie do Boga. Pamiętaj, nie jesteś sam. Bóg jest z Tobą na każdym kroku drogi. Jeśli ta wiadomość była dla Ciebie błogosławieństwem, co powiesz na to, aby podzielić się nią z kimś, kto może potrzebować otuchy? Czasami proste udostępnienie może zostać użyte przez Boga, aby głęboko dotknąć czyjegoś życia. I nie zapomnij sprawdzić filmów na ekranie końcowym. Mamy więcej treści, które mogą zbudować Twoją wiarę i pomóc Ci wzrastać w Twojej drodze z Bogiem. Niech łaska Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i jedność Ducha Świętego będą z Tobą. Do zobaczenia w następnym wideo.